Wiadomo, są najtrudniejsze w działalności każdego kierownika. Wszystko można rozwiązać, czasami najtrudniej proste za relacje międzyludzkie. Całej społeczności Uniwersytetu serdecznie dziękuję za wytrwanie z nami, bowiem było to wielkie rzucenie się na głęboką wodę. Całe kierownictwo uczelni po raz pierwszy objęło tę funkcję i przez rok funkcjonowało w warunkach świeżego doświadczenia. Z jednej strony wydaje się to zadanie dosyć karkołomne, bowiem nowi ludzie muszą rozwiązywać stare problemy, ale z drugiej strony taka świeża krew pokazuje nowe perspektywy, których do tej pory można nie było zauważyć i rozwiązania, które w rutynowym funkcjonowaniu czasami są nieobecne. Stąd wszystkim Państwu chciałbym serdecznie podziękować, a studentom także za to, że nie tylko zdobywają wiedzę, umiejętności, świadczą o nas na zewnątrz swoim funkcjonowaniem, swoimi kompetencjami, ale także to, że nie stwarzali nam aż tak wielu problemów dyscyplinarnych. Proszę o powstanie.
Dziękuję bardzo. Miałem jeszcze powiedzieć o polityce, zapomniałem.
Prace są tłumaczone we wszystkich krajach niemieckiego obszaru językowego. Jest to także efekt doświadczeń translatorskich i redaktorskich, które zdobyła profesor dr Hubert Orłowski przez kolejne dekady jako wydawca świetnych antologii literackich. Wymienię chociażby następujące tytuły: Nieznany cel, antologia opowiadań RFN, antologia dramatu NRD, Współczesna myśl literaturoznawcza RFN i ostatnia publikacja z 1987 roku wobec faszyzmu z podtytułem Intelektualiści niemieccy o faszyzmie. Dyskurs o Polsce. Książka Polnische Wirtschaft, na którą chcę zwrócić szczególną uwagę, szybko zaistniała w niemieckojęzycznym obiegu naukowym. Zyskała sobie miano standardowego dzieła naukowego o wybitnych walorach poznawczych i narracyjnych. Wprowadzała Polaków i Niemców w świat powstawania, funkcjonowania i dynamiki dokuczliwego stereotypu.